Męczył mnie ból, szczególnie podczas chodzenia.
Nie lubię brać tabletek przeciwbólowych. Czuję się po nich senna i nie mogę normalnie funkcjonować. Jakiś czas temu miałam wypadek samochodowy. Od tamtej pory budziłam się z bólem pleców prawie codziennie.
Możesz nabawić się bólu pleców od zbyt długiego siedzenia, stania, wykonywania prac domowych, dźwigania ciężkich przedmiotów w pracy, a nawet podnoszenia dzieci. Spanie zazwyczaj też nie pomaga na ten ból, ale mamy skuteczne i łatwe rozwiązanie. Przedstawiamy poduszkę korekcyjną Leg Pillow. Zapewnia ulgę w bólu. Skuteczność potwierdzono klinicznie. Leg Pillow to rewolucyjna poduszka korekcyjna zaprojektowana tak, aby ustawić kręgosłup w odpowiedniej pozycji i odciążyć plecy podczas snu. Łagodzi ból już od pierwszego użycia.
Poduszka korekcyjna Leg Pillow to naturalne rozwiązanie. Potwierdzono klinicznie, że łagodzi ból pleców. Badania wykazały, że uczestnicy doświadczyli ulgi w bólu pleców już po pierwszej nocy, kiedy użyli poduszki Leg Pillow.
Jeśli jesteś gotowy żyć komfortowo, zostań z nami i dowiedz się, jak możesz odzyskać sprawność dzięki poduszce Leg Pillow.
Nazywam się Lou Caputo.
A ja Greer Howard. Tak jak ty, cierpieliśmy na ból pleców przez długie lata. To już przeszłość, bo odkryliśmy poduszkę korekcyjną Leg Pillow.
Każdego dnia budziłem się z okropnym bólem pleców. Nie miałem pojęcia, że to skutek pozycji, w jakiej śpię. Przyczyną bólu pleców i mojego złego samopoczucia było spanie na boku. Nie mogłem pozwolić sobie na aktywności, które wcześniej sprawiały mi przyjemność, na przykład uprawianie sportu. Ból był nie do zniesienia.
Jeśli śpisz na boku, wiercisz się i cierpisz na ból pleców, ból bioder lub kolan, poduszka korekcyjna Leg Pillow może być tym, czego szukałeś.
Kiedy śpisz, noga, która jest na górze, przemieszcza się do przodu. To wywiera nacisk na biodra i sprawia, że miednica obraca się, a dolna część pleców skręca. Takie niepoprawne ustawienie kręgosłupa powoduje nacisk na kręgi i więzadła. Ale jeśli włożysz poduszkę Leg Pillow między nogi, zamortyzuje ona nacisk i zapewni nogom wsparcie, zapobiegając opadaniu górnej nogi.
Całe życie spałem na boku i nie miałem pojęcia, że ta pozycja jest przyczyną ciągłego bólu moich pleców. Ma to sens, ponieważ kiedy śpimy na boku, nasze nogi nie układają się równo. Przyczynia się to do skrzywienia kręgosłupa, które wywołuje tarcie, a to może przerodzić się w ból pleców. Z poduszką Leg Pillow twoje nogi pozostają prawidłowo ułożone, a nacisk na plecy jest zmniejszony. Kto by pomyślał, że coś tak prostego i naturalnego to sposób na ból pleców.
Szczerze przyznaję, że to małe cudo zlikwidowało cały mój ból pleców. Nie potrafię tego wyrazić słowami. Różnica jest porażająca. Już po pierwszych kilku nocach używania poduszki obudziłem się bez bólu pleców.
Poduszka Leg Pillow jest bardzo wytrzymała, będzie ci służyć latami. Jest miękka w dotyku i pluszowa, co wyróżnia ją na tle innych poduszek. Nigdy też nie straci kształtu. Spójrz, zabraliśmy poduszkę Leg Pillow na farmę i pozwoliliśmy, żeby przejechał po niej ważący dziewięć ton traktor. Jak widzisz, w ciągu kilku sekund poduszka wraca do oryginalnego kształtu. dziewięć ton nacisku nie dało jej rady. dziewięć ton, a poduszka utrzymuje swoją formę. To zaawansowana pianka z pamięcią kształtu.
Ból pleców, bioder czy kolan może czasami paraliżować. Życie w bólu nie powinno być przykrą codziennością. Poduszka Leg Pillow przyniesie Ci natychmiastową ulgę już po pierwszej nocy używania.
Cieszymy się, że możemy się podzielić z Tobą tym niezwykle skutecznym rozwiązaniem, które przynosi ulgę w bólu. Zostań z nami, aby dowiedzieć się, jak poczuć ulgę już dziś. Cierpię na przewlekły ból i potrzebuję czegoś, co pomoże mi go złagodzić. Poduszka Leg Pillow to odpowiedź na moje potrzeby. To jest to, czego szukałem.
Od kiedy mam poduszkę korekcyjną Leg Pillow, wydaje mi się, że mogę obyć się bez tabletek przeciwbólowych. Nie muszę używać brzydko pachnących maści czy plastrów. Po prostu dobrze śpię i naturalnie dobrze się czuję.
Możesz nabawić się bólu pleców od zbyt długiego siedzenia, stania, wykonywania prac domowych, dźwigania ciężkich przedmiotów w pracy, a nawet podnoszenia dzieci. Spanie zazwyczaj też nie pomaga na ten ból, ale mamy skuteczne i łatwe rozwiązanie. Przedstawiamy poduszkę korekcyjną Leg Pillow. Zapewnia ulgę w bólu. Skuteczność potwierdzono klinicznie. Leg Pillow to rewolucyjna poduszka korekcyjna zaprojektowana tak, aby ustawić kręgosłup w odpowiedniej pozycji i odciążyć plecy podczas snu. Łagodzi ból już od pierwszego użycia. Kiedy śpisz, noga, która jest na górze, przemieszcza się do przodu. To wywiera nacisk na biodra i sprawia, że miednica obraca się, a dolna część pleców skręca. Takie niepoprawne ustawienie kręgosłupa powoduje nacisk na kręgi i więzadła. Ale jeśli włożysz poduszkę Leg Pillow między nogi, zamortyzuje ona nacisk i zapewni nogom wsparcie, zapobiegając opadaniu górnej nogi.
Dzięki odpowiedniemu ustawieniu bioder i miednicy względem kręgosłupa łagodzisz nacisk na plecy, kręgosłup i nerw kulszowy, co wpływa na złagodzenie bólu. W przeciwieństwie do drogich tabletek czy operacji, poduszka Leg Pillow to naturalne rozwiązanie. Potwierdzono klinicznie, że łagodzi ból pleców. Badanie wykazało, że uczestnicy odczuli ulgę w bólu już po pierwszej nocy używania poduszki Leg Pillow.
Ostatnią rzeczą, o jakiej myślę, jest operacja. Próbowałam już wszystkiego, środków rozluźniających mięśnie, tabletek przeciwbólowych i masaży. Nic nie działało, dopóki nie zaczęłam używać poduszki Leg Pillow.
Sekretem poduszki korekcyjnej Leg Pillow jest wklęsła, ultra zaawansowana pianka z pamięcią kształtu, która idealnie dopasowuje się do krzywizny nóg. Wyrównuje kręgosłup, dzięki czemu śpisz wygodnie i bez bólu przez całą noc. Im częściej używasz poduszki Leg Pillow, tym mniejszy ból pleców będziesz odczuwać.
It is so easy to use my Restform Leg Pillow.
Używanie poduszki Leg Pillow jest niesamowicie łatwe.
I just put it between my knees, I lay down, my muscles relax, my pain melts away.
Po prostu wkładam ją między kolana, kładę się, moje mięśnie się rozluźniają, a ból pleców znika. Jest mi tak wygodnie, że nawet nie czuję, że tam jest.
I am so comfortable, I don't even know it's there.
Pomyśl o tabletkach i maściach, na które w kółko wydajesz pieniądze. Spróbuj innego rozwiązania. Zainwestuj w poduszkę korekcyjną Leg Pillow tylko raz, a zyskasz ulgę na długie lata. Wyobraź sobie, jak może pomóc ci to w złagodzeniu bólu. Złagodzenie bólu spowoduje, że będziesz mógł swobodnie się przemieszczać. Łatwiej będzie ci pracować, bawić się z dziećmi, a nawet ćwiczyć. Ponadto będziesz lepiej spać, bez wiercenia i przekręcania się z boku na bok. Z poduszką Leg Pillow ulgę będziesz odczuwać przez lata.